Eiran nie przerywała milczenia, jakie między nimi zapadło, gdyż sama nie miała ochoty na pogawędkę. Po jakimś czasie przestała zwracać na to uwagę. Zbyt wiele bowiem się wydarzyło, odkąd jechała z nim tą samą drogą w poszukiwaniu dziecka, które zabrały czarownice. Ich córka już nie była dzieckiem. Czy wpłynęło na to porwanie, ciężkie przeżycia w kolderskiej maszynie, niewiarygodny sposób, w jaki myszka jej siostry, nie mające odpowiedniego wykształcenia, przyciągnęły moc za pośrednictwem użyczonego klejnotu i uratowały ich wszystkich od ciemności? A może zdecydował sam fakt, że myszka rzeczywiście była urodzoną czarownicą? W każdym razie, choć miała tylko sześć lat, przestała być dzieckiem. Eiran spojrzała na Jarefa, zastanawiając się, o czym rozmyśla. Śmierć śmiałego wojownika i utrata myszki były dla niego ciężkim ciosem. Czyżby śmierć albo coś od niej gorszego jego brata Sokolnika bardziej go poruszyła niż to okazał? Mieli ze sobą osobiste porachunki i Eiran wcale by nie zmartwiło, gdyby tych dwóch stoczyło pojedynek i Velden poległ z ręki Jarefa. Ale przypuśćmy, że to Jaref by zginął. Porwały ją nagłe nudności, poczuła w ustach gorycz i musiała przełknąć ślinę, żeby nie zwymiotować. To dziwne, pomyślała. To wszystko jest takie dziwne. Zastanawia się, czy zrozumiem to kiedykolwiek. W powrotnej drodze trzymali się głównego traktu, chociaż przez to podróżowali dłużej. Po prostu wydawało się im, że jazda na przełaj wymaga zbyt wiele wysiłku. Po kilku dniach dotarli do wielkiego rozdroża, gdzie trakt się rozdwajał. Jedna droga prowadziła do Lormtu, druga zaś skręcała na południe w stronę Blangden. Eiran widziała w oddali błyszczące silnym blaskiem wieże Lormtu. Może teraz, westchnęła w duchu, może teraz znajdzie dość czasu, żeby spędzić tam kilka miesięcy na nauce. Od tak dawna pragnęła to uczynić. Jaref nie odczuje jej braku. Odkąd opuścili S, odezwał się do niej zaledwie kilka razy. Dziki okrzyk rozległ się w górze. Zaniepokojona Eiran podniosła oczy. Mała czarna kropka z tej odległości niewiele większa od wróbla zapikowała ku nim. Kiedy się zbliżyła, Eiran dostrzegła białe fały na jego piersi i po niewczasie zdała sobie sprawę, co naprawdę widzi. Zaskoczony Jaref ledwie zdążył wysunąć na czas ramię, żeby ptak mógł usiąść. Na usta wybiegła mu ekstatyczna sokolnicza pieśń, ale ptak tylko przechylił głowę na bok, jakby go zdziwiły i zaintrygowały te dźwięki. Jaref przeszedł więc na mniej skomplikowany język, którym posługiwał się prowadząc zdawkowe rozmowy ze śmiałym wojownikiem. I sokół odpowiedział. To dziki sokół! Wykrzyknął Jaref ze zachwytem. I po raz pierwszy od bardzo długiego czasu roześmiał się. To młodzik, potomek sokołów, które uciekły z gniazda podczas wielkiego poruszenia. O, Jarecie! Eiran położyła mężowi rękę na ramieniu. Młody sokół zaś zatrzepotał skrzydłami, jakby jej bliskość go zirytowała albo zaniepokoiła. Jaref delikatnie pogłaskał ptaka po głowie i ten uspokoił się niebawem. Cicho, szepnął. Przyzwyczajaj się do niej. Ona jest przyjacielem. A jak masz na imię, mój piękny sokole?
Aż mi się nie chce wierzyć. Ty z ptakiem tym na pięści? Jaref podniósł na nią oczy. Od stuleci mają to we krwi. Wybierają jednego z nas i łączą się z nim braterską więzią. Całe rodzeństwo tego młodzika zginęło. Stało się łupem zwierząt i innych ptaków. Część się jeszcze nie wykluła, część była niezdolnymi do lotu pisklętami. On czuł się strasznie samotny. Mały sokół zaskwirzył coś i Jaref w odpowiedzi wydał dźwięki brzmiące jak ik, ik, ik. Co on powiedział? Swoje imię. Chce, żebym nazywał go dzielnym wojownikiem. Jaref uśmiechnął się, przypomniawszy sobie swojego zmarłego partnera. Na pamiątkę mojego poprzedniego sokoła. Zastanawiam się, skąd się o tym dowiedział. Znowu pogłaskał dzielnego wojownika. Oczywiście nie jest ułożony, będę musiał z nim popracować. Eiran zamknęła oczy. Strażniczko, pomyślała z wdzięcznością, czy to twój dar? Jeśli tak, nigdy nie mogłabyś znaleźć nic bardziej odpowiedniego ani potrzebnego. Może teraz znów wszystko będzie dobrze z moim Jarefem. Oboje w milczeniu ruszyli w dalszą drogę. Dopiero po jakimś czasie Jaref przerwał ciszę. Mówił głównie o nic nieznaczących sprawach i o tym, co znaleźli. Nadal jednak nie mógł mówić o tym, co stracili. Rany były zbyt świeże. Nastrój Eiran również się poprawił. Mogła już myśleć o czymś innym niż rozpacz Jarefa. Z ciekawością zbadała zawartość jednej z sakw, którą dźwigał Dorny. Strażniczka szczodrze ich obdarowała. Piękna odzież, którą nosili mieszkańcy zamku S, była dla nich obojga z niebieskiej, jedwabistej tkaniny. Para pistoletów strzałkowych z obfitym zapasem amunicji. Łuk myśliwski i strzały z grotami z dziwnego niebieskiego metalu. Srebrna waga do dozowania ziół. Moździerz i tłuczek z niebieskiego kamienia, które tak dobrze leżały w dłoniach. Tuzin srebrnych łyżeczek. I na pewno jeszcze więcej w pakunkach, których nie otworzyła. Postanowiła, że zrobi to po powrocie do Blagden. Przed wieczorem włożyła jedną z nowych sukien. Powinna się zachować na jakąś specjalną okazję, powiedział Jaref. To właśnie jest specjalna okazja. Dotknęła czule jego policzka. Szczególna. Spojrzał na nią z zakłopotaniem. Niemal widziała zmianę, jaka dokonała się w jego umyśle. Rozmyślnie odrzuciła pozę dobrego kompana podróży, jakim musiała być w otoczeniu innych mężczyzn i małych dzieci. I ponownie stała się Eiran, jego żoną, jego ukochaną. Wziął ją w ramiona i owej nocy po raz pierwszy od bardzo dawna kochali się pod gwiazdami. Kiedy pokonali w końcu tę olbrzymią zaporę, stosunki między nimi ułożyły się prawie tak dobrze jak kiedyś. Eiran cieszyła się z tego i miała nadzieję, że po powrocie do domu będą żyli dawnym życiem. Jaref miał nowego sokoła, który zastąpił mu śmiałego wojownika.
Wracali z nieoczekiwanym bogactwem, którym obdarowała ich najwyższa strażniczka. Tylko ona nadal miała pustkę w sercu, jej córka. Przegnała tę myśl. Jak mogła być tak niewdzięczna, kiedy los okazał się dla nich taki łaskawy? Myszka żyła, była bezpieczna i znalazła swoje miejsce. Wszystko się wyjaśniło i dobrze ułożyło. Wiedziała, że ból utraty z czasem złagodnieje, choć nigdy całkowicie nie ustanie. Blagden wyglądało prawie tak samo jak wtedy, kiedy opuścili. Wydawało się im, że to było tak dawno temu. Ale lato dopiero się zaczynało i warzywa w ogrodach nawet jeszcze nie dojrzały. Zdając sobie sprawę, jak dziwnie muszą wyglądać w oczach przyjaciół i sąsiadów, oboje odziani w kolczugi, jadący na torgiańczyka i prowadzący luzaka obładowanego darami od Rady Skarbu, Eiran przejechała za Jarefem przez wieś i skręciła na dróżkę, na której końcu czekał dom sokolnika. Aidin wybiegła ze swojej chaty, witając ich głośno. Wielki, pręgowany kot sadził przy niej susami, ale zatrzymał się nagle i nastroszył futro, gdy dostrzegł obcego sokoła jadącego na grzędzie przy siodle Jarefa. Eiran rzuciła wodze mężowi i zsunęła się z siodła. Wrócę za minutę. Nie bądź za długo, odrzekł. Skinął głową i skierował konie w stronę stajni, podczas gdy Eiran podbiegła do przyjaciółki i mocno uścisnęła. Aidin, och jakże się cieszę, że cię widzę. A czy to jest łowca? Czym go karmiłaś? O, ślimakami, kijankami, odparła ze śmiechem Aidin. Ejże, wyglądasz zupełnie inaczej. Nie poznałabym cię w tej zbroi. Nieważne. Twój dom jest czysty i czeka na ciebie. I nad ogniskiem czeka również kolacja. Skąd wiedziałaś? Przygotowuję ją codziennie od dwóch tygodni. Hefin mówi, że nigdy tak dobrze go nie karmiłam, odkąd się pobraliśmy. Eiran roześmiała się. Musisz mi opowiedzieć wszystkie nowiny. Rofan znowu pobił Beldę. Aidin skrzywiła się. Wiem, wiem, ale opuścił teraz naszą wieś. Mamy nadzieję, że na zawsze. Dwóch jego przyjaciół nic nie odeszło razem z nim. Piec u piekarza się zapalił, nie mieliśmy chleba przez tydzień. Och, to wszystko brzmi tak cudownie, tak bardzo mi tego brakowało. I twój ogród jest w doskonałym stanie, dokończyła Aidin. Nie wiem, jakich czarów musisz używać. Och, a mówiąc o czarach, co z Jenis? Czy nie ma jej z wami? Nie znaleźliście jej? Tak, znaleźliśmy ją. Eiran uśmiechnęła się żalem. Podniosła łowcę i przytuliła go do piersi. Kot zaczął mruczeć, ugniatać pazurami jej ramię. Przyjrzawszy się jego potężnym łapom, ucieszyła się w duchu, że ma na sobie kolczugę. A potem znowu ją straciliśmy. Czarownice miały rację, że po nią przybyły. Ona jest jedną z nich, Aidin, i została z nimi. Och, nie wiem, czy ci gratulować, czy złożyć kondolencje. Aidin przyjrzała się krytycznie swojej przyjaciółce. Myślę jednak, że raczej powinnam ci pogratulować.
Eiran odpowiedziała coś wymijające i odwróciła się, jakby chciała już pójść do swego domu. Przyjaciółka wzięła ją za rękę. Zaczekaj, czy nie wiesz? Czego nie wiem? Wejdź ze mną do środka, tylko na chwilę. Kiedy weszły do czyściutkiej chaty Aidin, ta podała Eiran wypolerowany talerz. Weź, przyjrzyj się sobie. Zaintrygowana Eiran puściła łowcę i przyjrzała się swojemu odbiciu. Zrobiła to po raz pierwszy od wielu tygodni. Nawet w mieście S zerknęła tylko przelotnie w lustro, by sprawdzić, czy wreszcie jest czysta. Teraz zaś sama dostrzegła to, co Aidin zauważyła natychmiast. Nie mogła z niczym pomylić tego szczególnego rumieńca, nawet w tak prymitywnym zwierciadle. Postawiła talerz na stole i skrzyżowała ramiona na brzuchu. Łzy popłynęły jej z zamkniętych oczu. Teraz w końcu zrozumiała aluzję strażniczki, kiedy ta mówiła o darach. I wszystkie tego oznaki. Miesiączka, która nigdy nie nadeszła, zmienne nastroje, nudności. Takie to teraz jasne, przecież można było łatwo znaleźć inne tego przyczyny. Sama o tym nie wiedząc, musiała być w ciąży jeszcze przed podróżą do miasta S. Ależ z ciebie mądra kobieta, powiedziała z przyjaznym wyrzutem Aidin. Mm, rzeczywiście. No jak, nie jesteś zadowolona? Czy nie sądzisz, że Jaref będzie uszczęśliwiony z tego powodu? Uszczęśliwiony? Eiran poczuła dobrze znany skurcz żołądka. Czknęła. Nie masz pojęcia, jak bardzo. Zaczekaj tylko, aż mu o tym powiem. Zaczęła śmiać się i płakać jednocześnie. Och, będzie naprawdę bardzo zaskoczony. Posłowie. Usłyszeliśmy tę opowieść od Eiran i Jarefa w jakiś czas po ich powrocie. Albowiem Eiran nalegała, żeby złożyć wizytę w Lormcie w poszukiwaniu wiedzy o ziołach, tak jak przewidział to jej małżonek. Kiedy przybyła, była w zaawansowanej ciąży i Nolar i ja wyczuliśmy, że coś jest nie w porządku. Nie znaczy to, by boleli nad utratą córki, ponieważ oboje zdawali sobie sprawę, że obdarzone talentem dziecko z samej swej natury zrywało więzy pokrewieństwa. Inna chmura ciążyła nad nimi. A raczej, jak wyczułem, nad Eiran i niepokój Jarefa był związany z troską o małżonka. Pewnego dnia, gdy pracowała z Nolar, kopiując receptury jakichś uzdrawiających czarów i listę ziół, których należało użyć, zapytała nagle. Dlaczego mam takie złe sny, pani? Nie miałam ich, kiedy po raz pierwszy byłam w ciąży. Wtedy przepełniało mnie szczęście. Odłożyła pióro i przycisnęła rękami brzuch, jakby chciała go osłonić przed czymś, czego nie znała. Jakie sny? Spytała Nolar. Nie pamiętam ich po przebudzeniu, wiem tylko, że są to złe przesłania. A wiem dlatego, że budzę się zlana potem, przerażona, z bolącym gardłem, jakbym długo krzyczała. Czasami chce mi się wymiotować, jakbym zjadła coś obrzydliwego. Nie mogę jednak pozwolić, żeby Jaref się o tym dowiedział i dlatego bardzo trudno jest to przed nim ukryć, gdyż coraz bardziej niepokoi się o mnie i nie chce zostawiać mnie samej.
To nie jest taka ciąża jak należy i boję się. Och, jakże się boję. Tak naprawdę to właśnie dlatego tu przybyłam. W tej samej chwili, w której Eiran przemówiła do Nolar, Jaref, który przyglądał się, jak jego sokół ostrożnie zbliża się do jeźdźca burzy, powiedział nagle odwrócony do mnie plecami. Czy to prawda, że masz odrobinę magicznego talentu, chociaż nie jesteś panną czarownicą? Zapytał ostrym tonem i zrozumiałam, że jest to dla niego bardzo ważne. Odrzekłem więc zgodnie z prawdą. Tak, władam niewielką mocą. Sięgnąłem do mieszka z kryształami, który zawsze wisiał u mojego pasa. Sokolnik odwrócił się i zbliżył do mnie. Więc powiedz mi, rzekł tak mocno zaciskając ręce na swoim pasie, że skóra napięła się na kłykciach. Czy ciemność ma do mnie dostęp? Spojrzał mi prosto w oczy, jakby stawiał czoło nieprzyjacielowi. Rzadko posługiwałem się myślową sondą do czegoś więcej niż powierzchniowego odczytu, a to z obawy, by komuś nie zaszkodzić. I zrobiłem to raz czy dwa z Nolar, kiedy połączyliśmy nasze umysły. Ale na żądanie sokolnika zagłębiłem się w jego mózgu. Nie znalazłem jednak w nim niczego, co nie byłoby ludzkie i wspólne całemu naszemu rodzajowi. Wyczułem wszakże w nim niemy strach, po części o własną osobę, lecz przede wszystkim o Eiran. Nic nie znajduję. Nie wiem, czy uznał moje słowa za prawdziwe. Jestem jednak przekonany, że nie przyniosłem mu ulgi. A czego się boisz? Dodałem. Sokolnik potrząsnął głową, jakby chciał odpędzić natrętną muchę. Tego właśnie nie wiem. Czuję tylko, że tam coś jest, coś podobnego do snu. A czy coś ci się śni? Nie wiem, gdyż nie pamiętam nic po przebudzeniu. Wiem, że jest złe i że to zło zwraca się ku Eiran. Nic się nie może zbliżyć do Eiran, nic za moim pośrednictwem czy za pośrednictwem czegoś innego. Przysięgam na wielkiego sokoła. Wypowiedziawszy te słowa, spojrzał na mnie nagle szeroko otwartymi oczami, powtórzył je szeptem i wzdrygnął się. Wielkiego sokoła. Czyż nie widziałeś na własne oczy, że to zło zostało zniszczone? Zapytałem. Możliwe, że wspomnienie o tym przychodzi do ciebie w snach. Jeśli tak jest, takie cienie z czasem wybledną i znikają. Oby tak się stało. Ale kiedy mnie opuszczał, jego nastrój pozostawał bez zmian. Podjąłem wtedy pewną decyzję. Po raz pierwszy poszedłem na górę schodami, korytarzem, gdzie od dawna nie byłem mile widziany. Tam zdecydowanie zapukałem do drzwi. Kobieta, która je otworzyła, stała z piórem w ręku i twarzą równie drewnianą jak drzwi do jej komnaty. Mam do ciebie sprawę, powiedziałam otwarcie. Jaką sprawę? Odparowała Arona, którą widziałam zaledwie kilka razy, odkąd tutaj przybyła. Nie mogła mi się teraz wymknąć. Opowiedz mi, co wiesz o Wielkim Sokole. Zareagowała tak, jakbym wyciągnął miecz, który znów nosiłem z konieczności. Podniosła rękę do ust i cofnęła się parę kroków. Szedłem za nią, gdyż przyszło mi na myśl, że pod wpływem tego wstrząsu może zapomnieć o swej niechęci i powiedzieć coś ważnego. Cofała się ciągle, aż w końcu siadła na krześle. Nie patrzyła na mnie, ale ponad moim ramieniem, jakby wisiał tam zwój, który musiała odczytać.
Ionkara. Wielka pułapka ciemnych mocy, ale ona była uszkodzona. Uszkodzona, ponieważ mężczyźni tak zechcieli. Czy przeczytałaś kronikę Eiran Jarefa? Przesunęła językiem po ustach, jakby nagle zaschło jej w gardle. Tak, odrzekła prawie szeptem. Więc czego tych dwoje może się obawiać? Zapytałem z naciskiem. Arona znowu zwilżyła wargi i zapytała drżącym głosem. Czy oni się boją? Jaref się boi. Eiran też. Nolar niepostrzeżenie dołączyła do nas dwojga. Czy twoja Jonkara chciałaby skrzywdzić niewinną kobietę noszącą w łonie nowe życie? Na pewno to, co mi opowiedziałaś, zadałoby kłam temu twierdzeniu. Nolar minęła mnie, podeszła do Arony i położyła jej rękę na ramieniu. Kiedy przemówiła, głos jej złagodniał i w jakiś sposób odgrodził obie niewidzialnym murem ode mnie. Masz klucz, otwórz drzwi. Arona spojrzała w oczy Nolar. Ależ to jest tylko legenda, opowiadanie, nie mówi nic o czym... Nagle urwała w pół słowa. Więc coś sobie przypomniałaś, Arono. Chciałabym cię przestrzec. Eiran jest bliższa rozwiązania niż nam się wydawało. Nie może wrócić do domu, jest przekonana, że z jej dzieckiem źle się dzieje. Z tego, co mi powiedziała, wynika, iż może tu chodzi o jakieś przesłanie. Zacisnąłem dłoń na rękojeści miecza, chociaż dobrze wiedziałem, że żadnym brzeszczotem nie można walczyć z czymś takim. Tylko samą mocą. Bardzo chciałem wierzyć, że razem zgromadzimy jej dostatecznie dużo. W Lormcie było dość wiedzy na ten temat, ale żeby władać mocą, trzeba mieć wrodzone zdolności. Ja miałem jakąś ich cząstkę, Nolar znacznie więcej. Czyż kamień z Konardu nie miał uzdrawiać? A przecież przez wiele lat służył, a może zmuszony był służyć mocą ciemności. Czy po wieloletniej opiece Elgaref był już całkowicie od niej wolny? Arono, ponagliła ją Nolar. Pióro, które sokolniczka ściskała w rękach, pękło z trzaskiem. Jej twarz była blada jak płótno, bledsza niż bladość pokrywająca oblicza tych, którzy stronią od słońca. Wstała i podeszła do stołu, na którym leżały stosy zwojów i karty postrzępionego przez czas pergaminu. Ionkara, wymówiła szeptem to imię jak inwokację. Później podniosła głowę i spojrzała na mnie. To wyłącznie sprawa kobiet, powiedziała lodowatym tonem. Potrząsnąłem przecząco głową. Moc nie uznaje ani mężczyzny, ani kobiety. Odpowiada temu, kto ją przywołuje. Kiedy trzeba posłużyć się tym, czym ja władam, jest tylko światło i ciemność i wszystko zależy od tego, kto je przyzywa. Arona nie próbowała się ze mną sprzeczać, aczkolwiek spodziewałem się tego. Skupiła swoją uwagę na tym, co leżało na stole, a Nolar zwróciła się do mnie. Zajmij się Jarefem.
Myślę, że możemy spotkać wroga, którego on może znać. Niech więc będzie na to przygotowany. Nie czekaliśmy długo. Tej nocy Eiran obudziła się z przerywanego snu, jej krzyki sprowadziły Nolar i mnie z pobliskiej komnaty. Jaref trzymał żonę w ramionach. Szamotała się, nie widząc go i patrząc przed siebie dzikim wzrokiem. Dopiero kiedy Nolar dała mi znak, żebym rozerwał jego uścisk i sama objęła Eiran, żona sokolnika się uspokoiła. Usłyszałam jakiś ruch przy drzwiach i Arona minęła mnie szybkim krokiem. Trzymała w ręku mały, podobny do różdżki patyk. Dotknęła nim brzucha Eiran i wymówiła słowa, których nie zrozumiałem. Dziewczynę coś cisnęło na bok. Jaref zaś zmierzył się, zamierzył się na nią. Odparowałem uderzenie, przejmując cały impet na siebie. Chyba nawet nie zdała sobie sprawy, co sokolnik chciał zrobić, gdyż powiedziała do Nolar. Dziecko w jej łonie jest opętane. Jaref krzyknął. Słowa Arony wstrząsnęły mną do głębi. Opętanie przez ciemne moce może być gorsze od śmierci. Eiran osunęła się na łoże i dyszała tak ciężko, że drżało całe jej ciało. Jaref spojrzał na mnie z przerażeniem. Co trzeba zrobić? Nolar szybko zbadała Eiran. Jeszcze nie rodzi, musimy zawieźć ją do kamienia z Konardu. Wprawdzie odwiedzając Elgaret przez te wszystkie lata wydeptaliśmy do niej ścieżkę, ale nie była to prawdziwa droga. Utrzymywaliśmy ją w takim stanie, żeby inni tam nie chodzili. Przewiezienie tam Eiran było tak trudnym zadaniem, że coś podobnego nawet by mi do głowy nie przyszło, gdyby nie pewność, że żonę Jarefa czeka śmierć. Umieściliśmy zaimprowizowaną lektykę pomiędzy dwoma najspokojniejszymi kucami, taką, jaką strażnicy graniczni przewożą najciężej rannych. I w towarzystwie Derena, który znał drogę jego żony Enlais, która była położną, skierowaliśmy się do ukrytej świątyni. Eiran zdawała się nic nie wiedzieć o podróży i Nolar uważała to za prawdziwy uśmiech losu. Na każdym postoju poiła ją ziołami, naradzała się z Anlais. Jaref niewiele mówił, a ja nie nalegałem. Arona również zdawała się obecna ciałem i nieobecna duchem. Od czasu do czasu poruszała ustami, jakby mówiła do siebie albo do kogoś, kogo nie widzieliśmy. Bardzo ostrożnie trzymała swoją różdżkę. O dziwo oba sokoły, zarówno mój jeździec burzy, jak i Jarefa dzielny wojownik, sprawiały wrażenie zaniepokojonych, skwirzyły gniewnie co jakiś czas, jakby rzucały wyzwanie. W takich chwilach Rawid odpowiadała mi ostrym szczeknięciem. Tak przybyliśmy do świątyni kamienia z Konardu i Elgaref wyszło nam na spotkanie. Wtedy Eiran krzyknęła głośno i zaczęła rzucać i skręcać całym ciałem. Nolar i Anlais, które szły obok lektyki tego ranka, szybko ją przytrzymały. Chociaż niewiele wiedziałem o połogu, domyśliłem się, że rozwiązanie jest bliskie.
Odwiązaliśmy lektykę, wnieśliśmy ją do środka, lecz Elgaret zastąpiła nam drogę, ściskając w dłoniach swój klejnot. Nie zanoście jej do kamienia, powiedziała ochrypłym głosem, jakiego nigdy u niej nie słyszałem. To należy do ciemności. Jaref trzymał drążki lektyki. Myślę, że gdyby miał wolne ręce, powaliłby czarownicę na ziemię. Spiorunował ją spojrzeniem, a jego sokół z ochrypłym krzykiem zniżył lot, ale nie ośmielił się zaatakować. Arona stanęła ramię w ramię z Nolar przed Elgaret. Anlais zaś zawołała. Jej czas jest bliski. Pani, zlituj się nad nią, w imię Gunory. Zła nie można tak łatwo przepędzić, powiedziała Arona do Elgaret. Trzeba z nim walczyć i będę walczyła w imię Jonkary. Z kim lub z czym będziesz toczyć bój? Słyszałam, że składacie uroczystą przysięgę, że posłużycie się swoją mocą, gdy nadejdzie taka potrzeba. A może tylko ruszacie z posad góry i odbieracie życie podczas bitwy? Stały tak naprzeciw siebie, jedna ściskając w dłoniach klejnot, a druga drewnianą różdżkę i ku mojemu zdumieniu to Elgaret uległa i pozwoliła nam wnieść Eiran do jaskini, która była zewnętrznym pomieszczeniem świątyni. Deren odszedł, żeby zająć się naszymi wierzchowcami. Jaref wpadł na kolana i chwycił w swe ręce dłoń Eiran, która wiła się i jęczała. Nolar i Anlais obserwowały ją uważnie. Skierowałem się do wyjścia, Nolar jednak pokręciła przecząco głową i wskazała na miejsce obok drzwi. Wyczułem, że wokół nas gromadzi się coś groźnego. Spróbowałem zbadać to myślową sondą. Bezkształtny mrok zamienił się w ptaka, w sokoła. Jeździec burzy boleśnie wpił mi się w ramię szponami. Nie wiedziałem, że sokół może piszczeć, lecz dźwięki, które wydobywały się z jego dzioba, naprawdę przypominały piski. Kiedy Jaref ukląkł, jego sokół przeleciał na oparcie krzesła i stamtąd przyglądał się nam. Jego oczy błyszczały jak płomienie. Rawid skuliła się z przerażenia u moich stóp, ale nie chciałam jej opuścić. Elgaret stała przy głowie Eiran i światło z jej klejnotu padało na głowę i twarz położnicy. Arona zajęła miejsce przy jej stopach, skierowawszy różdżkę do przejścia, z którego musi wynurzyć się nowonarodzone dziecko. Wytężyłem siły, wolę i magiczny talent, żeby dowiedzieć się, co nam grozi. Eiran wydała głośny, jękliwy okrzyk i dziecko znalazło się na pieluszce, którą Anlais trzymała w pogotowiu. W ciszy rozległ się inny dźwięk, ale nie było to normalne zawodzenie dziecka. Raczej dziki, triumfalny śmiech mężczyzny. Arona opuściła różdżkę, zbliżyła ją do serca niemowlęcia, ale go nie dotknęła. W jaskini rozszedł się silny smród palonego ciała i osmalonych piór. Powiedz nam swoje imię, zaklinam cię na wielkiego sokoła, którym zawładnęła ciemność, na moc pani, której się wyrzekłeś. Tak, na całą moc Jonkary, powiedz nam swoje imię. Głos Arony zagłuszył niesamowity śmiech. Potem zapadła głęboka cisza. Nawet ptaki i pies milczały. Weldyn. Jedno słowo, imię. Jaref drgnął, jakby ktoś smagnął go biczem po plecach. Odwrócił głowę, szukając wzrokiem tego, który to powiedział. Weldyn, powtórzyła Arona. Zostanie rzucone ci wyzwanie. Prawie słyszałem głośny oddech, jakby jakieś zwierzę albo człowiek czekało gdzieś tu w przyczajeniu.
Na wielkiego sokoła w Eldynie, odezwała się znów sokolniczka. Czy przyjmujesz to wyzwanie? Wyjdź i dobądź sił, jeśli jesteś tym, za kogo się uważasz. Przeciwko kobiecie. W głosie niewidzialnego brzmiała tak wielka pogarda, jakby to słowo było najohydniejszą obelgą. Przeciw mnie. Jarew zerwał się na równe nogi, nadal się rozglądając. Gdyby nie widział twojej śmierci, jeżeli to wszystko było tylko iluzją, tak, rzucam ci wyzwanie, Weldynie. Znowu zabrzmiał tamten dziki śmiech. Nie, sokolniku, chociaż zdradziłeś swoje plemię, nadal wiąże cię przysięga pokrewieństwa. Wyciągnij miecz, jeśli zdołasz. Jarew wyciągnął rękę po brzeszcząt, ale jego dłoń nagle znieruchomiała, jakby przygniótł ją wielki ciężar. Powietrze zgęściło się i uformowała się z niego postać w hełmie i kolczudze sokolnika. Trupi odór stał się silniejszy. Jeśli Jarew nie mógł się poruszyć, mnie nie krępowały takie więzy. To teraz przed nami było materialne i prawdziwe. Wyświadczyłeś mi przysługę, mieszańcu. Zwieńczony figurką ptaka hełm odwrócił się i to, co kryło się za wizjerem, spojrzało na leżące bezwładnie ciało noworodka. Żyję, będę mógł stanąć do walki. Rzucono ci wyzwanie, wtrąciłem, a mnie nie wiąże żadna przysięga. Nie jestem też kobietą. Hełm odwrócił się ku mnie z szybkością atakującej żmii, zwracając na mnie oczy będące plamami nieczystego ognia. Ciemny stwór jeszcze raz wybuchnął śmiechem, ale nie sięgnął po broń. Zamiast tego wykonał pogardliwy gest pustą ręką, z której trysnęła świetlna strzała. Lecz to, co wcześniej się we mnie przebudziło, przygotowało mnie do walki. Dziwny to był bój, niemożliwy do opisania. Dwukrotnie znalazłem się w niezwykle trudnym położeniu i wtedy napłynęła do mnie nowa energia, wysłana, wiedziałem to, przez Nolar. Elgaret nie wzięła udziału w tym pojedynku. Przez cały czas światło jej magicznego kamienia padało na Eiran, ale nie tknęło nieruchomego niemowlęcia, które uważałem za martwe. Nogi zadrżały pode mną i poczułem ogromne wyczerpanie. Nolar po raz trzeci użyczyła mi swej siły. Wargi tej do połowy zakrytej hełmem twarzy wykrzywił grymas wściekłości. Później cała postać zwróciła się w stronę Anlais i dziecka. Zrozumiałem, co zamierza stwór, nazywający siebie imieniem zmarłego sokolnika. Chciał powrócić do czekającego ciała. Lecz na drodze stała Arona, trzymająca różdżkę jak miecz, Arona, z którą nie chciał walczyć. Na twoją siłę, pani, z twojej woli, uderzyła w zamaskowane oblicze. Ciemność jakby wybuchła. Arona jęknęła, gdy jej różdżka zapłonęła żywym ogniem i odrzuciła ją od siebie. I w tej samej chwili jeździec burzy i dzielny wojownik ze skwirem wzbił się w powietrze, okrążając słup mroku, który zapadł się w sobie, skurczył i zniknął. Nolar zwróciła się do Anlais i pochwyciła dziecko. Tuląc je do piersi, wbiegła w drzwi prowadzące do kamienia Skonardu. Ciemność się rozproszyła. To, co próbowało wejść do naszego świata za pośrednictwem nowonarodzonego, zniknęło nam z oczu. Pośpiesziwszy za Nolar, zobaczyłem, że uklękła obok kamienia i wyciągnęła ku niemu nieruchome ciałko.
Silny blask oblał pieluszkę i leżące na niej dziecko. Ale jeśli było ono tylko powłoką, w której tkwiła tamta zła moc, jeżeli jego dusza odeszła przed narodzeniem. Rozległ się krzyk, kwilenie. Mała piąstka uderzyła powietrze. Nola również krzyknęła cicho i przytuliła noworodka do siebie. Było to całkowicie ludzkie dziecko. Zapuściłem myślową sondę i spotkałem wyłącznie to, co jest normalne i naturalne. Kamień z Konardu zakończył naszą walkę i my, słudzy światła, jeszcze raz odnieśliśmy zwycięstwo. Tak oto kończą się nasze kroniki, każda w jakiś sposób złączona z innymi silniejszą lub słabszą więzią. Te zwoje będą czekały na tych, którzy choć będą należeć do innego rodzaju, zapragną poznać nas, nas, którzy nauczyliśmy się zmieniać. Zaprawdę, dobre to i sprawiedliwe, że poznali przeszłe wydarzenia i docenili swych poprzedników. Duratan z Lormtu.